Siemaneczko, z tej strony Wazzi, witam Was w zadaniach tygodnia trzeciego, misjach fabularnych. W ostatnim tygodniu mieliśmy do wykonania przejęcie czołgu, uszkodzenie czołgu oraz nauczenie bananka prowadzenia samochodu. W tym tygodniu musimy nawiązać połączenie przy Kanionie Kamienic, Daily Bugle lub Wykrzywionych Wieżach. Ja już tutaj jestem nieopodal Wykrzywionych Wież. Zobaczymy, co w tym tygodniu wymyślili. Oho, nawet lama jest. O, i znacznik się pojawił.
Planujemy atak w pobliżu nowych zapór przeciwczołgowych urojonego reżimu. Pewnie myślą, że budujemy własne czołgi. A to oznacza, że możemy ich zaskoczyć. Oczyść nam drogę, przejeżdżając pługiem przez ich zapory czołgowe.
No okej. No i lecimy z następnym zadaniem. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Następne zadanie polega na zniszczeniu zapór drogowych pługiem lub busem bojowym. Z busem bojowym obok tej lokalizacji może być problem. Co jest? Czołg wywrócili. Tak, jeszcze nie widziałem, z tego co pamiętam, na samym końcu tej lokalizacji powinny być takie bunkry, gdzie możemy dostać te pługi. Dobra. Naprawdę nie wiem, o co chodzi, ale na całej mapie nie udało mi się znaleźć nawet jednego pługu. Tak więc wystartowałem kolejną grę i ląduję tutaj do lokalizacji na stację sympatyczną po busa bojowego. No i tym busem bojowym będę taranować zapory drogowe. Bardzo dziwna sytuacja, tak jakby wyłączyli dzisiaj z nową aktualizacją te pługi.
No. A, dobra, już jest. Zapory drogowe, cztery zniszczone. To i obojętnie co niszczycie.
Reżim. Niezła robota, Pętlarzu.
No i misja wykonana. Następna misja polega na nawiązaniu połączenia przy szosie Chokersa, Jaskini Dowództwa i Daily Bugle. Ja już tutaj jestem w drodze na szosę Chokersa. Ten autobus pali więcej benzyny chyba niż czołg.
Szkolimy nowych snajperów, a krążą słuchy, że niezły z ciebie strzelec wyborowy. Pokaż im, jak to się robi i zestrzel te cele.
No i czas na następne zadanie. Następne zadanie polega na wyszkoleniu snajperów, czyli trafcie w różne cele ze snajperki z odległości co najmniej siedemdziesięciu pięciu metrów. Niestety mi tutaj strefa nie siadła na tej szosie Chokersa i nie miałem snajperki, musiałem przelecieć pół mapy. Jak widzicie, jestem tutaj na tej drugiej górce. No i całe zadanie polega na trafieniu w cele
Dobry strzał. Właśnie na kimś takim jak ty powinni się wzorować nasi rekruci.
i zadanie zaliczone.
Widowisku przestaną się dopytywać o nią.
Gdy już zaliczycie szkolenie na snajpera, kolejne zadanie polega na nawiązaniu połączenia przy przytulnym przylądku lub Johnsonowisku. Tak więc tutaj z tej górki dosyć szybko możecie się dostać. Ja już ląduję na pierwszej lokalizacji, tutaj najbliższej.
Nie obchodzi mnie to. Jestem z siódemki, a to znaczy, że pracujemy razem. A to znaczy, że masz mi pomagać. Trzeba uruchomić ten odbiornik danych. Zrób to dla mnie, dobrze?
No to przechodzimy do uruchomienia odbiornika.
Zniszcz sufit, by przywrócić połączenie.
Okej, okej, dobrze. Urojona, zniszcz budowlę ponad odbiornikiem danych i zbierz dane z niego. Uuu, co tutaj się dzieje? Co jest? Cała ekipa mnie podjeżdża. Chill, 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 chill. No nie dadzą mi spokoju. W takim razie... O, jeszcze wilki.
Ha! To ona! Paradygmat wciąż tam jest i właśnie przysłała rozwiązanie naszych problemów. Muszę powiedzieć o tym początkowi. Będzie zadowolony.
Okej. Odbiornik odzyskany. Sprawdźmy, co mamy do wykonania za następne zadanie. Musimy nawiązać połączenie przy stacji synaptycznej. No niestety kawałek drogi jest do tej lokalizacji, ale spoko. Jesteśmy na rzece. To znaczy możemy się dostać rzeką, o to mi chodziło dokładnie. Takiej tragedii nie ma. Myślałem, że będzie gorzej.
Uuu, może mi benzyny nie starczyć, tak więc muszę skończyć z doładowaniem. Tak, wiem, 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 mało paliw. O, akurat. Druga motorówa. Idealnie.
No więc można było przewidzieć, w jaki sposób początek zareaguje na informację o nowej broni paradygmat. Ten gość zawsze powtarza, to może być koniec naszego świata. A mimo to chowa urazy, przez które o wiele trudniej ten świat ocalić. Mam dość sporów. Paradygmat ma plan i musimy go wypróbować. Podrzuć te schematy w laboratorium naukowca. Incognito. Żeby nie urazić delikatnego ego początka.
Okej. Kolejna misja polega na użyciu zestawów z przebraniem, a potem umieszczeniu schematów broni w stacji synaptycznej. Dobra, zestaw z przebraniem.
Mm, nie zakładałabym sztucznego wąsa. Może drapać.
No, proszę, dobra.
Ale wiesz, da radę. Podrzuć te plany.
I teraz w tym kierunku. U. Nie strzelaj do mnie, kolego. Mam tutaj misję do wykonania. A, tutaj w tym miejscu.
Co jest? Coś ślepy jestem. Co? To są zestawy z przebraniem. Spoko. A gdzie mam umieścić ten... Dobra, jeszcze raz tam wracam. I to jest na bank stacja. Naukowiec. O! Dobra. Umieść schemat broni.
Będzie wiedział, co zrobić. Razem zakończymy tę wojnę. Czy się to początkowi podoba, czy nie?
<laughs> Fajne to jest, że od razu <laughs> przebranie znika, jestem dalej w tej stacji. <laughs> Nieźle, dobra, sprawdźmy, co mamy za następne do wykonania. No, jak widać, to już było ostatnie zadanie, tak więc koniec naprawdę rewelacyjny. Przebranie znika, <laughs> my zostajemy tutaj w środku. Mam nadzieję, że podobało Wam się wykonywanie zadań razem ze mną. I zapraszam na kolejne zadania czwartkowe za dwa dni już niebawem. Do zobaczenia i życzę miłego tygodnia. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!